Jeśli w dwadzieścia cztery godziny wbijecie pod tym filmem sto lajków, no to w następnym tygodniu odblokujecie kolejny film z Gwinta na moim kanale. Także zapraszam do lajkowania, a my pewnie widzimy się w kolejny piąteczek. Witam gorąco z gorącego Meksyku, siemanko. E, zagramy sobie dzisiaj owocami ysgith e, na po prostu reliktach. Mamy tutaj krwawą pani, będzie nam się odpalała razem e, z tym jednym owockiem jeszcze. Zawsze to dodatkowy punkcik. No i takie standardowe zagranie, czyli, e, czyli gryf właśnie w owoce e, i wyciągnięcie, znaczy zjedzenie mamu, z mamuną gryfa z cmentarza i wyciągnięcie drugiego gryfa. Te same, te same zagranie robi dwadzieścia dwa punkty e, z owockiem jednym. Mamy też jednorożce, gdyż to, to, to są też relikty, więc bardzo, bardzo fajnie i ekstra tempo i relikty, które odpalają nam takie karty jak Szczurołapka, która wzmacnia siłę bazową o jeden za każdy zagrany relikt, ale również owocki z pokrzepieniem e, z, od Krwawej Pani, czy to z lidera. E, no i oczywiście, e, oczywiście jeszcze z samojadka. Także dzisiaj gramy reliktami, mam nadzieję, że wam się spodoba. E, talia oczywiście znajduje się w opisie, także jak chcesz sobie nią pograć, no to zapraszam, pobieraj, baw się. E, no i co, przejdźmy już sobie do pierwszej gierki. Naszym pierwszym rywalem będzie... Będzie Nilfgaard, Nilfgaard Areszt. My zaczynamy. My tutaj zaczynamy. W porządku. E, I teraz tak, co tutaj na ręce? Fajnie, że, że jest jednorożec, brakuje tego drugiego. E, samojadki, no na start fajnie jakby były rzucone. Jeździec tak samo się skrócimy. E, Inkuba w ogóle nie potrzebuję na tą chwilę. E, Przeklęta dama też wydaje się spoko. Nawet tą wiewiórkę bym zostawił. Jedynie co, no to ten inkub, nie? Drugi. To nie są karty potrzebne. Mm. Kurde, jakby jeszcze jedna pomniejsza się trafiła, to by było spoko. E, to wymieńmy wiewiórę w takim razie. Może być, bo to jest spoko na start. Także w pierwszej kolejności cyk. Tworzymy sobie owoc. E, wyciągamy sobie tego gryfa. No i super. No i naszym następnym zagraniem, co będzie? No oczywiście samojadek, nie? Samojadek jako następne zagranie. Pewnie tą blokadę dostanie, no ale trudno. E, chyba że w ogóle od przeklętej damy zacząć. Ty, to jest nawet kurde dobre. Zaczniemy tak.
Naznaczony przez Fejn Dumo.
Bez kitu tak zrobimy.
Szkarłatna suknia, szkarłat.
I dopiero teraz samojadka, no bo to nam da kolejny punkcik, nie? Na przeklętej. Każdy punkt tutaj jest na wagę złota. Mhm. Potem jakiś gankan. O, szczurołapki to chyba rzucać nie będę.
Wypełniamy wolę kosmosu.
Okej. Tutaj się będą jakieś chore rzeczy robiły, coś tak czuję.
Serca, wątróbki, podroby,
My co? My teraz byśmy Gankana mogli rzucić, jeśli... Zapomnijmy o tym. Zapomnijmy.
Tańczmy, noc jeszcze młoda.
Ty, drugą pomniejszą wiedźmę dobrałem, no to jest giga. To wiecie co? To zróbmy tak. Szczurołapka. Jako następna karta.
Dzięki, dzieciaczki, lepiej.
Pięknie. Diakon kolejny. Tu, tu będzie na pewno coś śmiesznego się działo potem.
Scena jest gotowa. Czas zakręcić kołem.
No zobaczymy. Ym, kurde, żeby nie było, że on nam teraz pasuje. Ja, ja najpierw rzucę ty, tego jeźdźcę. Mhm. No i nie ukrywam, no chciałbym, żeby jeszcze zagrał kartę. Byśmy dograli Gankana. No i gra. Pięknie.
Namaszczony sługa.
A, bo to jest Afan, dobra. E, kurde, ty, bo tutaj się zaraz będą jakieś złe rzeczy działy. My teraz byśmy mogli fajnie spasować. Ale no ten Gankan, no trochę, no boli trochę, nie? Żebyśmy go nie zagrali. No ile to będzie? dziewięć, dziesięć, jedenaście punktów. Raczej nie przebije mnie. Raczej.
Jagódki dla pani Laty zbieram.
Zobaczmy. Cała, e, cały jego lider też już poszedł. No i wieczne zaćmienie, no mnie to cieszy akurat mega, nie? To jest, to jest mocne. To jest mocny scenariusz. Hmm? Prorok. No i to jest idealny pas dla mnie. O, czekajcie.
Trony, piony, jak
No, jest to idealny pas, dobra. <laughs> No, na szczęście, na szczęście nas nie przebił. On zagrywa kartę, my nic nie tracimy. No bardzo fajnie, nie? Nie ma ani scenariusza, ani areszt. Prorok też nas nie boli, bo to się resetuje w następnej rundzie, już blokad nie będzie miały, nie będą miały te karty w ogóle. Także git. Maxi.
Nie zwykłam dawać nikomu drugiej szansy.
No i super. No i super. Ciekawe, czy my to ugramy na tych kartach. Hmm. Choć w sumie on nie ma jakoś dużo ich. No właśnie, to nasyca tylko z ręki.
Kurde, to są czwórki. Ja nie ma nawet czwórek, nie? No, przeklęta jest jedyna. Potrzebujemy, żeby on miał na cmentarzu jakąś piąteczkę. No i oczywiście też yy, chcemy zagrać Chironexa. A. No jak jest pas, to... Czy jest tutaj coś takiego ważnego do wywalenia? Chyba nie. Więc... Więc, więc, więc... Dobra, zrzućmy sobie po prostu pomniejszą. Przynajmniej mamy już jakąś czwórkę, nie? Więc ewentualnie to będziemy wyciągali. Jest gryf. A, tylko czy ja chcę gryfa? Bo z mamuny będziemy wyciągać... No chyba najlepiej, nie? Gryfa. No. To gryfa sobie wymieńmy. Samojadek. Dobra. Może być. W takim razie na początku owoc leci, no i zagrywamy od razu mamunę, nie? Zjadamy gryfa. Drugi gryf na stole. dwadzieścia dwa punkty w pierwszej. No mamuna giga, nie? Giga mocna nadal. Nawet byśmy teraz krwawą pani rzucili.
Do mnie w snach.
Bez kitu. No, bez kitu, dawajcie. Następnie samojadek. Uczennica raczej. No. Na spokojnie, nie? Na spokojnie. To słabo, no bo on nasyci nam jedne, jeden owoc i nam go zbije, nie? To na sto procent. A z romancji oczywiście będziemy grali Chironexa. Operator.
Dzień jest bliski.
A.
Dobrze, no to zróbmy tak.
To niegrzecznie tak wrzeszczeć w trakcie posiłku.
O, mamy ten silnik za trzy. Git. I Sirocco, nie? Sirocco zbijemy mu najwyższą jednostkę. Po prostu. Ja sobie potem zobaczę powtórkę tego, tego klipa, bo ciekawi mnie, czy ja na początku miałem Sirocco, czy dopiero potem je dobrałem. Gdyż no, ten scenariusz wcześniej, co był rzucony, no to wiadomo, najfajniej było, byłoby go zbić Sirocco. Teraz nie wiem, czy to moja nieuwaga, czy, czy co. No myślę, że to teraz, nie?
Sparto! Do siły wracica spojrzę tej pani tyłek na słoik!
O, pięć punktów na turę. Raczej, kurczę, ciężko będzie, żeby on to ogarnął. Nekromancja. Kolejnego. Ja pierdzielę, co to się odwala, nie?
Cień jest blisko.
Serio masakra. Trochę nadrobił też na, ten, ten nasz rywal.
Nie odpowiadam, bo mi wypada.
Mhm. In, w, inkuba, jeśli, jeśli chodzi o inkuba, no to jedyna opcja to pomniejsza wiedźma. U nas. On nie ma tutaj nic za pięć punktów. Masakra. Ja pierdzielę. Mistrz ceremonii.
Wymaga najwyższej staranności.
Dobra, bo to nam może zginąć zaraz. Nie chciałbym, żeby tak się wydarzyło. Więc kliknijmy sobie samojadka.
To niegrzecznie tak wrzeszczeć w trakcie posiłku.
Zagrajmy już tego. Tego gościa. Ja, no najgorzej, co jest? Ale lipa.
Ale lipa, nie? Nagelfar za zero. Ta karta nic nam nie daje, kurde. O, zdarza się. <laughs> Ja pierdzielę.
Wszystko jest ułożone.
Co tu się odwala?
Do czaszki mojej siostry przez motłoch.
dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra. Na szczęście...
Pani to się nie spodoba.
Na szczęście mamy jedno jeszcze miejsce wolne, więc no chociaż tyle.
Meso? Uciechy cielesne to moja specjalność.
Tylko czy to jest kurde takie dobre? Nie wiem, zobaczymy.
Czas czarodziejskie talie by zawrócić w kotłownię
Zobaczymy, widzowie, ja już naprawdę nie mam pojęcia. Czy my jesteśmy w stanie tutaj jeszcze wygrać? Strasznie dużo tych kultystów.
Mylisz niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni stawu.
Są wbrew pozorom czyściutkie. Do chaty błota nie naniosą.
Mhm. No. Niestety. Niestety. Kurde. Jest agentka.
Tylko rzucę okiem.
No zobaczmy. Na pewno tego nie mamy. Na sto procent, nie? To jest jedenaście punktów on musi zrobić. Nie, dziewięć punktów musi zrobić, bo to jeszcze ma dwa punkty. Oj, czekaj, czekaj, czekaj.
Patrz uważnie.
<laughs> Ale kurde, jajcarz, nie? Lecimy do następnej gry. No a następnym rywalem będzie Mróz, tym razem potwory. Strasznie w poprzedniej rundzie nam się, no, przyfarciło, nie? Eee, brak miejsca dał nam wygraną tak naprawdę. Więc super. Jeźdźce sobie wymieniamy. Kurde, no drugą pomniejszą bym chciał mieć. Może być.
Zaraz samojadka dorzucimy. W pierwszej kolejności, nie? Raczej. Albo jeźdźcem może nawet. Najpierw. Bo tutaj dominacja u niego może być bardzo, bardzo szybko, nie? Na tym białym zimnie.
O kim to ja... A tak, ten głowaty.
Każdy doskonale to wie. Więc póki jeszcze mamy tą dominację, no to skorzystajmy z tego. Hmm. Cały lider już poszedł. O, bardzo ciekawe. Hmm. Tego Nagelfara nie chcę nic, nie chcę rzucać na razie. O, zagrajmy samojadka. Kliknijmy też Gina. Większe szanse, że akurat nie trafi nam tego samojadka, nie? A, dobra, było, minęło. Zapomnijcie o tym, co mówiłem. Mm. Ty, a czemu ja w ogóle owocu nie rzucam? Stary. No musimy rzucić tą szczurołapkę, a następnie, no myślę, że Gankan już leci. Może nawet jednorożca rzucimy. Zobaczymy. Mhm. No co ty gadasz? No nie rzucimy tego jednorożca, bo nie mamy gdzie. Póki co jest naprawdę kapa. Z tym. Tutaj. szesnaście do czterdziestu. Raczej mamy tą rundę. Jeździec gonu. No to my jeszcze Gankan.
Jagódki dla pani lasu zbieram.
Ekstra. No mamy to, widzowie, mamy tą pierwszą rundę na pewno. Dokładnie, rywal pasuje. W ogóle mu się nie dziwię. No i co? Ciśniemy? Czy jednak nie? Zobaczmy, co nam tutaj się trafi na ręce. Jakby były te goldy. No, zresztą my mamy też Nagelfar, nie? Uczennica. Kurde, no ja bym, ja bym to przycisnął, nie? Mróz na długiej jest mocny. Owoce też niby, ale z drugiej strony e, sama ta mm, Mamuna ile punktów robi. Ekstra. Ty, no ja bym to pograł, nie? Ja bym to pograł. Za cztery to... O, za pięć. To mamy Gankana, nie? Dobra. Tak zrobimy. Tak zrobimy, widzowie. Wyciągniemy krwawą pani. Yy... To tak. Owoc. Inkub.
Sabat najlepiej uczcić tradycję.
Yy, mu wyciągniemy jeźdźca.
Orgią.
A my sobie wyciągamy oczywiście Gankana.
Nie powiadam, bo mi wypada.
Super. Myślę, że to jest kurczę spoko, co robimy.
Ledwed Verlen Sial Nogar.
Jest Artgeat rzucony.
Wasze serca i umysły skuje
Okej. Okay. Um, to nam dalej tego sabatu nie robi, kurde. To jest ten problem, nie? Cholera, no chciałem to przyspieszyć, ale nie mam jak. Chyba żebym drugiego teraz Gankana rzucił. No w sumie moglibyśmy tak zrobić. Możemy tak zrobić. Tu jest.
Chowaniec pani lasu, łaziec bez głowy.
Bo to teraz na przykład daje nam... Yy, daje nam... Jak to się nazywa? Eee, jak to się nazywa? Sabat. Sabat. Więc teraz bez problemu już możemy krwawą pani sobie zagrać. No i super. dziewiętnaście trzydzieści trzy. No i teraz co? Pom- uczennica wiedźmy, a następnie pomniejsze. Ewentualnie jeszcze Sirocco. No i mamy stuprocentową mamunę, nie? W następnej rundzie.
Wieprzek z muchą to za
Mhm. Starożytny mglak.
Czas czarodziejski tablicy zawrócić, kotła wnętrzności trucizny rzucić.
Teraz pomniejsza wiedźma tutaj. Za, za dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście punktów. O ty kurcze. A nie, dobra. Jednego owoc, owocka.
Palety dziecka, które pobite przez własną matkę było zabite.
A, tutaj już ten owoc miał te pięć, dobra. Faktycznie.
Wasze dusze zasilą nasz okręt.
Co, zobaczymy, nie? Zrobi czy nie zrobi? O, zobaczmy. Może te dwa zero siądzie. A jak nie, to na krótkiej go bez problemu rozwalimy tą mamuną. My tutaj jeszcze pięć punktów mamy na turę, nie? Czyli sześćdziesiąt trzy punkty mamy. Tarantir, o, o nim zapomniałem, dobra. I nie może spasować. Musi zagrać kartę. Pięknie. Dobra, widzowie, co mnie boli? Na pewno boli mnie to, że jest tam cały czas u, nie, u niego Auberon w talii. Auberon robi duże punkty, mniejsze niż Mamuna, ale robi jakieś tam punkty. Mm, on ma jakieś pią- ma piątkę, ma, ma. My tutaj też znowu Gankana będziemy mogli zagrać. Eee, no i nic nie wymieniamy dalej. Żeby tutaj żadnej lipy nie było. Jest Auberon zdobywca.
Rzuć to na stertę i spal zresztą.
W najeźdźcem.
Podbijemy ten świat, tak jak podbiliśmy poprzedni.
No i dobra. I on czternaście punktów zrobił w tej złotej karcie, a ja w epiku, patrzcie. Cyk se robię. Cyk se robię.
Będziecie pani dużo szczęśliwsi.
I dwadzieścia dwa punkty. Epiku. Artgeat bardzo, bardzo słabe.
Parko, do siły wracica w pojdziaczej pani tyłek tam złoi.
No i Inkub zostaje nam. Ale nawet nie musimy go rzucać. Mamy tą wygraną, także widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, no i powodzenia na szlaku. Do następnego i pamiętajcie, sto lajków odblokowuje kolejny odcinek. Trzymajcie się.